Nie wiem, wyobrażacie sobie teraz Polskę bez Unii Europejskiej?
Nie.
I bardzo dobrze, bo no, nie wiem, czy byłby taki rozwój. Nawet ta szkoła, w której tutaj siedzimy, no to ona jest współfinansowana z środków Unii Europejskiej, także no nie wiem, czy jakby te ławki teraz wyglądały, ta sala.
Wiedzy o Unii Europejskiej nigdy za wiele. Po okresie letnim punkt Europe Direct rozpoczął wędrówkę ze swoim mobilnym punktem po placówkach oświatowych. Eksperci ze Słupskiego Punktu Informacji Europejskiej odwiedzili Zespół Szkół Technicznych w Słupsku. W popularnym Drzewniaku zorganizowano lekcje europejskie dla klas pierwszych.
Ja myślę, że w naszej szkole o Europie nie trzeba zbyt dużo uczyć, ale nigdy tych wiadomości zbyt dużo, ponieważ nasza szkoła jest pionierem w realizacji programów unijnych. Robimy to od wielu, wielu lat. Doposażenie, nowe kierunki, ale także praktyki zagraniczne naszych uczniów właśnie zawdzięczamy realizacji projektów z Unii Europejskiej. W tej chwili przystąpiliśmy do nowego projektu Europa Uczy. Nasi uczniowie wyjadą na praktyki do Bułgarii i do Niemiec, a wcześniej jeździliśmy do Hiszpanii. Także dla naszych dzieci to jest możliwość i zobaczenia Europy, poznania nowych technologii, no i też wspaniała przygoda oczywiście.
I stąd ta otwartość na propozycję Europe Direct, żeby takie lekcje, żeby wprowadzenie chociażby robić do tej Europy, do której młodzież za chwilę wyjedzie.
Szczególnie dla klas pierwszych, bo nasze dzieci ze starszych roczników są doskonale zorientowane, co zawdzięczamy i dlaczego kontakt z Unią Europejską jest tak ważny. A pierwszoklasistów dopiero musimy pewnych rzeczy nauczyć. Ale to już są też dzieci, które mają zupełnie inną świadomość.
W ramach lekcji europejskiej eksperci z Europe Direct rozmawiali z młodzieżą m.in. o korzyściach płynących z bycia członkiem Wspólnoty Europejskiej.
W Unii Europejskiej mamy po prostu tak, że nasze dyplomy z każdego kraju Unii Europejskiej są honorowane w innych krajach Unii Europejskiej, więc no, nam to wiele ułatwia, bo kiedyś no, tylko niektóre były właśnie uczelnie honorowane, tak na przykład mamy teraz na Ukrainie.
Że jeżeli wyjedziemy gdzieś na przykład do Anglii, my możemy podać tutaj z Akademii Pomorskiej dyplom ukończenia studiów i no, przyjmują to bez żadnych właśnie obiekcji, bez żadnych problemów. A jeżeli byśmy byli na przykład na Ukrainie, no to te ważniejsze uniwersytety mają podpisywane umowy z krajami i one są honorowane. Ale jeżeli studiujemy w jakiejś mniejszej uczelni, no to może być problem.
Młodzież dostrzega wiele korzyści wynikających z faktu, że Polska jest w Unii Europejskiej. Wskazuje szczególnie te, które związane są z możliwościami kształcenia czy zatrudnienia na terenie państw należących do wspólnoty.
Zdecydowanie potrzebujemy wiedzy o Europie i żeby móc pracować potem w różnych krajach i żebyśmy mieli większy kontakt ze światem. Za granicą mamy dużo większy rynek pracy jako takiej i do tego artyści jako tako muszą być poważani na całym świecie, żeby być znanym. Polska jest rynkiem w miarę dobrym, jak chodzi o artystów, też są tutaj potrzebni, lecz cała Europa stoi przed nami otworem, dlaczego nie mamy biec do niej.
Są niektórzy, którzy chcą na przykład pracować we Francji albo Niemczech, ale ja na przykład wiążę to bardziej z Azją. Oczywiście rynek europejski jest dość ciekawym rynkiem i jeśli chodzi o pracę i to, jak ona się rozwija, to też by było zależne, czy na przykład bym wybrała, na przykład Niemcy są wygodnym krajem i też, jak wspomniałam już, Francja.
A gdzie tam konkretnie byś się widziała? W jakiej branży?
Ja ogólnie najbardziej brnę w architekturę i to jest takie coś, co najbardziej jest dla mnie ciekawym tematem, bo architektura jest różna i też można się tym nieźle bawić.
Współczesny młody Europejczyk właściwie nie wyobraża sobie życia bez Unii Europejskiej. Otwarte granice dla obywateli państw członkowskich, realizacja wielu inwestycji dofinansowanych ze środków unijnych w kraju, mieście czy szkole obywatela Unii Europejskiej to dla młodego Europejczyka po prostu codzienność.